Jesteśmy w Miechęcinie. Powstaje tu czwarta już w gminie Dygowo bliźniacza świetlica. Ze mną wójt gminy Dygowo. Witam, panie wójcie.
Dzień dobry, witam.
Budowa jest na finiszu. Proszę powiedzieć, kiedy planowane jest zakończenie i otwarcie świetlicy?
Tak, rzeczywiście ta czwarta z tego typu świetlic, które powstają na terenie gminy Dygowo świetlica, już za chwilę powinna być ukończona. Jeśli chodzi o kwestie, które dotyczą odbiorów i potem decyzji na użytkowanie, to myślę, że miesiąc wrzesień będzie przełomowy. Jeżeli te wszystkie prace potoczą się zgodnie z oczekiwaniami, to wydaje się, że gdzieś właśnie na przełomie września, października budowa świetlicy i w zasadzie oddanie jej do użytku odbędzie się właśnie w tym terminie.
Proszę powiedzieć, co wokół świetlicy jest planowane?
No to już tradycyjnie zawsze na wszystkich sołectwach, gdzie budowane są właśnie z tego projektu świetlice, mamy utwardzone miejsca parkingowe. Oczywiście świetlica jest w pełni wyposażona, ale tu wyjątkowo w samym Miechęcinie z uwagi na lokalizację, ona będzie, można powiedzieć, w sąsiedztwie bezpośrednim przystani kajakowej, więc myślę, że jeszcze jakieś drobne prace związane z taką małą infrastrukturą sportową się tutaj również pojawią, żebyśmy mieli kompleksowo załatwiony, w cudzysłowie załatwiony oczywiście, temat zagospodarowania centrum tejże miejscowości.
Położenie świetlicy to niewątpliwie ogromny atut w ogóle, bo bliskość, tak jak pan wspomniał, przystani, teren jest wyjątkowo malowniczy.
Będzie na pewno miejscem, które tutaj będzie ściągało, że tak powiem, mieszkańców na wszelkiego rodzaju wydarzenia i imprezy, których no, tutaj nie było gdzie kiedy organizować. No.
To prawda, rzeczywiście tutaj usytuowanie jest wyjątkowe, ale to właśnie też wynika z tego, że sama miejscowość, samo sołectwo Miechęcino jest właśnie tak usytuowane, że tak powiem, w bezpośrednim sąsiedztwie rzeki Parsęta. Natomiast co do samego funkcjonowania świetlicy, ono oczywiście będzie w dużej mierze uzależnione od intensywności, że tak powiem, działań sołectwa, czyli zaangażowania mieszkańców. Myślę, że tak jak do tej pory, słusznie pan redaktor zauważył, nie było tutaj takiego miejsca, gdzie mieszkańcy mogliby się spotykać i liczę na to, że podobnie jak w tych innych sołectwach, w których powstają świetlice, będzie duże zainteresowanie i będą mogli mieszkańcy się spotykać i realizować te wszystkie plany i pomysły, których do tej pory, z którymi realizacją do tej pory były problemy z uwagi na brak właśnie takiego miejsca.
Wrócę jeszcze tylko na moment do tego, że jest to bliźniacza. Tak z perspektywy czasu, jak pan ocenia w ogóle taką koncepcję właśnie budowy tych świetlic bliźniaczych? To takie charakterystyczne będą dla gminy Dygowo.
Tak, w zasadzie odkąd pełnię funkcję wójta, to tylko jeden obiekt, to była świetlica remiza w Stójkowie, jest inny. Tutaj te wszystkie cztery, które udaje się realizować, czy udało się już zrealizować na terenie naszej gminy. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, bardzo fajny z punktu widzenia, że mamy coś wspólnego, bo jednak te świetlice mają wspólny projekt, ale też każda z nich gdzieś tam jakimiś detalami się wyróżnia, co jest, myślę, dodatkowo takim fajnym akcentem. I ja może powiem tak, ja osobiście się bardzo cieszę, że one powstają, że te świetlice sołeckie, wiejskie powstają, bo powstają również właśnie miejsca, w których mieszkańcy gminy Dygowo, mieszkańcy poszczególnych sołectw mogą się spotykać, a o to chodzi właśnie w przypadku tych inwestycji.
Jeszcze tak może dodam, a i sami mieszkańcy miejscowości, w których powstały te świetlice, nie będą miały wrażenia, że któraś jest lepsza lub gorsza.
To prawda, wszystkie są takie same, więc tutaj nie narażamy się na tego typu zarzuty, że gdzieś tam w którymś sołectwie jedna będzie lepsza, druga będzie gorsza. One wszystkie są mniej więcej podobne, w podobnym standardzie, więc tak, to na pewno.
Tu jeszcze warto też zaznaczyć, że powstanie tej świetlicy w Miechęcinie to satysfakcja dla wójta, ale też i satysfakcja dla Grzegorza Starczyka jako mieszkańca <laughs> Miechęcina. Warto to zaznaczyć tutaj też.
To na pewno, ale tutaj nie będę, że tak powiem, oryginalny i mogę powiedzieć to, co słyszałem też będąc wójtem w tych wszystkich wcześniejszych sołectwach, w których powstawały świetlice.
To są po prostu oczekiwania mieszkańców. Mieszkańcy czekają, bo mieszkańcy chcą, żeby tego typu obiekty pojawiały się w ich sołectwach. Tak było w Skoczewie, tak było w Stójkowie, tak było we Włościborzu, w Kłopotowie i tak samo jest również tutaj w Miechęcinie. Czy satysfakcja? Mogę powiedzieć tak, odkąd pamiętam jako mieszkaniec zawsze ten temat budowy świetlicy w sołectwie Miechęcino się pojawiał. Cieszę się, że akurat teraz udało się to zrealizować.
Panie wójcie, w zasadzie zostały już tylko kilka miejscowości w gminie Dygowo, które nie mają świetlicy. No fakt, że są to mniejsze, ale czy jest jeszcze jakiś pomysł, koncepcja na te miejscowości, które nie mają do tej pory świetlic, na powstanie jakichś obiektów?
Myślę, że o tym rozmawiamy już powoli, ale tutaj nie ukrywam, że tym czynnikiem decydującym będą środki, które będziemy mogli ewentualnie pozyskiwać. Dlatego, że w tych mniejszych sołectwach te świetlice, jeżeli miały powstać, one muszą być już odpowiednio, powiedziałbym, dopasowane do danej ilości mieszkańców. To po pierwsze, a po drugie to musi być też połączone z finansowaniem. Jeżeli, tak jak w przypadku tej świetlicy, która jest tutaj za moimi plecami, zresztą zresztą podobna była sytuacja w przypadku tych wcześniejszych, budowę tego typu obiektów samorząd gminy może realizować tylko wtedy, kiedy pojawi się możliwość pozyskania dofinansowania. Nie budujemy tego typu obiektów ze środków tylko własnych, bo to po prostu nas na to nie stać, tak? Więc jeżeli pojawią się te możliwości, na pewno do tematów pozostałych sołectwach będziemy chcieli wrócić. Niemniej na dzisiaj czekamy właśnie na to, jak będzie sytuacja finansowa układała się w tej kadencji, bo te zapowiedzi, które gdzieś tam słyszymy, one na dzień dzisiejszy nie napawają jakimś wielkim optymizmem. No ale myślę, że to jest też taki moment przejściowy i za chwilę powinniśmy, no mam na to liczę, usłyszeć jakieś bardziej pozytywne informacje.
Czy jest jakaś koncepcja konkretnej daty na ewentualnie <laughs> otwarcie?
To jest oczywiście uzależnione od dwóch czynników. Po pierwsze, terminu, kiedy wykonawca zakończy budowę i tu wydaje się, że termin wrześniowy jest realny, ale przypomnę, że samo zakończenie budowy to jedno, a potem decyzja na użytkowanie to jest drugi bardzo ważny krok. W momencie, kiedy ten krok się stanie, czyli dostaniemy decyzję na użytkowanie tego obiektu, myślę, że tu oczywiście w konsultacji z panem sołtysem, z Radą Sołecką spróbujemy wybrać taką datę, kiedy to nastąpi uroczyste otwarcie i przekazanie tego obiektu. Myślę, że mieszkańcy, którzy tak wiele lat czekali, już te dosłownie tygodnie chyba będą w stanie wytrzymać. Bardzo się cieszę, że to nastąpi w tym roku. Myślę, że jesień to jest taki najbardziej optymalny na ten moment termin. A co do szczegółowej daty, na pewno ona również pojawi się na portalu gminadygowo.pl.
Tak. I na tym kończymy, czyli czekamy na to święto miejscowości, bo to niewątpliwie tak, to będzie święto, także bardzo dziękuję za rozmowę.
Tak, święto dla <laughs> sołectwa Miechęcino. Dziękuję.